O ile dotacja podstawowa w, w, w tym roku wynosiła dwa miliony siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy, to dotacje celowe udzielone przez Urząd Marszałkowski to jest milion złotych i trzydzieści dziewięć tysięcy. To jest, proszę Państwa, więcej niż, no, więcej niż jedna trzecia, więc y, y, trzeba tutaj dostrzec ten fakt, że gdyby nie te dotacje celowe, to wiele y, rzeczy y, nie udałoby się y, y, przeprowadzić. I, I nie mając wielu, wiele czasu, bo tak jak powiedziane, to było, umówiliśmy się na mniej więcej pięciominutowe wystąpienia, to ja w bardzo dużym skrócie przedstawię naprawdę o wszystkich rzeczach, które się wydarzyły w tym roku, nie, nie opowiem, ale na pewno ważne było zajęcie się przez muzeum zagadnieniem teoretyczne, teoretycznie oczywiście przyszłego rozwoju, czy określenia kierunków rozwoju Muzeum Wsi Opolskiej na następne kilkanaście lat, może i więcej. Mianowicie w związku z tym, że teren muzeum jest ograniczony i w zasadzie trudno tam mówić o dalszej rozbudowie, a to jest podstawowa jak gdyby obowiązek naszego muzeum, czy zakres działania, ochrona, ochrona zabytków architektury ludowej, dotychczas poprzez przenoszenie na teren muzeum, a teraz być może poprzez tworzenie punktów muzealnych na terenie województwa opolskiego. I tutaj podjęliśmy pewne działania i wstępnie opracowaliśmy pewne, pewne wizje w tym kierunku. Na pewno, na pewno ważne było, ja wiem, działalność naszej instytucji w, w tej rzeczywistości wirtualnej. W ciągu tego roku zostało udostępnionych sto osiemdziesiąt postów mówiących, to nie były tylko posty informujące, że muzeum jest czynne albo nieczynne, ale różne ciekawe zagadnienia z zakresu etnografii i szeroko rozumianej kultury ludowej regionu. Cztery filmy kilkunastominutowe mówiące właśnie o tej kulturze ludowej, czterdzieści cztery aktualizacje strony internetowej i wystawa Kroszonka Opolska również w przestrzeni wirtualnej. To oczywiście było uzależnione od, czy powiedzmy wynikało z sytuacji, która wszystkich dotknęła. Ważnym wydarzeniem była organizacja jubileuszu sześćdziesięciolecia Muzeum Wsi Opolskiej. Tutaj zachęcam Państwa do, do, do wzięcia sobie albumu wydanego między innymi z tej okazji. To były oczywiście też wystawy dwie, z których jedna jeszcze w Opolu nie była prezentowana, ale będzie prezentowana wkrótce. Remonty obiektów ekspozycyjnych. czterdzieści dziewięć zabytkowych budynków, które w tej chwili na terenie muzeum są eksponowane, no wymaga stałych remontów. To jest, to są kilka tysięcy metrów, metrów kwadratowych dachów, które no, ulegają zniszczeniu. Udało się tutaj wykonać bardzo poważne remonty, wymiany dachów na stodole, na budynku gospodarczym, na kuźni Ziemiołowic. Trwa w tej chwili pierwszy etap prac na, ten, związany z, z wymianą pokrycia dachu na dużym spichlerzu z Grudyni.
Jeśli chodzi o rozbudowę ekspozycji, to były dwa ważne wydarzenia, czy są właściwie dwa ważne wydarzenia. Trwający projekt Głos mają ryby, w ramach którego odbudowane zostały dwa, już były, zostały odbudowane dwa budynki, a także zrekonstruowany jeden budynek gospodarczy. To będą budynki, które będą tworzyć zagrodę, tak zwaną zagrodę rybacką, w której w przyszłym roku, o czym za chwilę będę mówić, zostanie urządzona stała wystawa poświęcona, etnograficzna wystawa poświęcona rybołówstwu i wystawa poświęcona, przyrodnicza poświęcona bioróżnorodności związanej z, ze środowiskami wodnymi. Niestety to zadanie miało być rozpoczęte gdzieś na początku, czy właściwie na, pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, na początku dwa tysiące dwudziestego, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego roku pod koniec. Sytuacja no, spowodowała przesunięcie i stąd też między innymi to, co planowaliśmy zakończyć w tym roku, ten projekt dwuletni będzie zakończony w przyszłym roku. Drugim elementem tej rozbudowy było przywołane przez panią dyrektor Kamińską przeniesienie tak zwanego domku syberyjskiego. My nazywamy go również domkiem ogrodnika. To jest budynek bardzo nietypowy, budynek drewniany, w tej chwili posadowiony obok kościoła w dzielnicy Sławięcice w Kędzierzynie-Koźlu. Kiedyś on był wybudowany czy ustawiony na terenie parku przypałacowego, pałacu, którego już nie ma. Gdzieś na początku, w latach dwudziestych mniej więcej, ten dom, ten budynek został przeniesiony z tego terenu parku właśnie pod, pod budynek przy, przy kościele, przy kościele. Co do przeniesienia tego budynku, to niestety, i tutaj to jest chyba, wydaje mi się, jedyna nasza, nasze, nasze niepowodzenie w tym roku, planowany translokacja tego budynku w całości, czyli za, załadowanie, mówiąc kolokwialnie, go na platformę i przewiezienie do muzeum nam się nie udało i prawdopodobnie nam się nie uda, ponieważ konstruktorzy, z którymi współpracujemy z Politechniki Opolskiej, profesor Andrzej Marinowicz, stwierdził, że jednak i tak trzeba będzie wymienić tam część tych elementów konstrukcyjnych, więc o wiele łatwiej będzie go zdemontować, więc prawdopodobnie on jednak będzie zdemontowany. Na razie przygotowane są już fundamenty, przygotowany materiał i no, cały czas czekaliśmy na tę decyzję konstruktorów, z którymi współpracujemy. W ciągu dwa tysiące dwudziestego roku zorganizowaliśmy dziewięć imprez plenerowych. Ogólnie frekwencja, tak jak powiedziałem przed spotkaniem dziennikarzom, wyniesie prawdopodobnie trzydzieści trzy trzydzieści cztery tysiące zwiedzających.
Realizowaliśmy kilka zewnętrz-, programów finansowanych z zewnętrznych środków finansowych. O Głos mają ryby, o którym mówiłem, konkurs plastyki obrzędowej, Muzeum Jubileuszowe, o którym też mówiłem. Bardzo ważna akcja, która się składała i z organizacji wystawy, i z wydawnictwa, z ciekawej publikacji, a także z działań takich edukacyjnych, które były realizowane z uczestnikami tego całego projektu. Wystawa Sąsiedzi, fotografie Franciszka Lepicha z Oleszki. Czekamy, przez cały rok właściwie czekaliśmy, może tak bym powiedział, i myślę, że w przyszłym roku on będzie realizowany projekt pod tytułem Mamy Radę na odpady. Jesteśmy przygotowani do jego realizowania, nie mała kwota, bo w sumie pięćset, prawie pięćset tysięcy złotych. Remonty infrastruktury, wymiana złączy energetycznych na terenie, przebudowa drogi wewnętrznej, naprawa nawierzchni parkingu muzealnego, na którym co rusz pojawiały się dziury, które my tymczasowo żeśmy je łatali, teraz jest w miarę bezpieczny przez kilka następnych lat. Tam nie grozi kierowcom żadna, żadna katastrofa. Inwestycje, to najważniejszą inwestycją było zakup ciągnika z oprzyrządowaniem, a właściwie przyjęcie takiego daru z, od Zarządu Województwa Polskiego, ponieważ zakup ten, tego ciągnika został ufundowany.